Lekcję WF. Proszę wszyscy się ustawić. O Boże, no chodźmy już. Co pan tu chce? Dobrze, najpierw sprawdzimy sobie obecność. Ustawcie się. Dobrze, a więc w takim razie sprawdzam. Jake, jestem. Caroline, jestem. Lily, jestem. Kenzie, jestem. Rose, jestem. Ała. Dobrze, Charlotte, jestem. Cheryl, jestem. Oliwier, jestem. I Mike, jestem. Dobrze, to wszyscy są. A kto nie ćwiczy? No my. I ktoś jeszcze? Nie. Dobrze, to w takim razie proszę się ustawić. I będziemy dzisiaj skakać przez kozła i może zagramy później w jakąś piłkę. Jupi! O Boże, no nie, ja nie chcę grać w jakiegoś kosza. Nie dyskutuj, idź po piłkę, skoro taka mądra jesteś. No dobra. Ale jaką piłkę? My mieliśmy skakać przez kozła. No to idź po kozła. Ach, jesteśmy w tym dziwnym kantorku. Bierzemy. Ale to jest cięższe ode mnie. No jak ja mam to wziąć? Dobra, idziemy. Proszę bardzo. Dobrze, to Jake pierwszy, później Mike, Oliwier, Lily, Rose, Cindy miałaś chyba tak na imię. I Caroline. Dobra, to skacz już, Jake. Super, dostajesz piątkę. Teraz ty, Mike. Super, też dostajesz piątkę. Ty też dostajesz 5. Każdy dostanie 5, jak dobrze przeskoczy. A jak źle przeskoczy, to trójka. Dawaj, Lili. Co to było? Dobra, jeszcze raz, bo ty się... 5. Rose. 5. Cindy, o ile tak miała na imię, dobra, skacz. 5. I został nam Charles. Nie, Caroline. Jak pan chciał mi pomylić? Dobra, 5. A teraz będziemy grać w zbijaka. Przynieść jakąś piłkę. Nie wiem, jakąś zieloną albo tą. No. Fioletową. Jake, idź po piłkę. Proszę pana, ale zielona i ta fioletowa są do kosza. No sam jesteś do kosza. Pokazuj to. No, to sam jesteś do kosza, przecież ta czerwona i ta żółta są do kosza. Bierz tą zieloną i nie marudź. No dobrze, dobrze, już biorę. Proszę. A co ja mam z wami grać w tego zbijaka, czy co? Ja nie jestem jakiś dziwny, żeby z wami tu grać. Dobrze, to podzielimy na grupy. Będzie wybierała Caroline i Jake. Ach, no dobra, to w takim razie ja pierwsza wybieram. No to tak. Lily. Może Cindy. Kogo wybieramy? No jakiegoś chłopaka.
To może wybieramy Oliwier. No to może wybierzemy Rose i Mike. Dobra. Czemu na nas jest trzech? O Boże, dobra, nie wiem, jaką wy macie matematykę. Ale miało być podobno na sześć. A jest was siedem. Six, seven. Cicho bądź, gnojku. <laughs> Dobra, rzucam wam tą piłkę. O, my mamy. Bo tutaj jest linia. Dobra. <clears throat> Rzucaj, Jake, skoro taki mądry jesteś. Bo ja będę was obserwował, tylko żebyście we mnie nie rzucili. Ała, czemu we mnie walnąłeś? Ej, to się nie liczyło, bo było od ziemi. To jest ja w ciebie rzucę. No, ale żeś rzucił, no. Tak rzuciłeś, że nie rzuciłeś. No, odsuwać się trochę, no. Co to miało być? To w ogóle nie był rzut. Zaraz ja w ciebie trafię. A czemu wszyscy we mnie rzucacie? A w sumie. A czemu ty, Jake, miałeś w ogóle na lekcji okulary? Bo ja jestem ślepy. Ale to są okulary przeciwsłoneczne, a jest zima. A cicho bądź. A masz. No i gdzie ty tą piłkę wywaliłeś znowu? Znowu? A poza tym od kiedy ja jestem chłopakiem? Dobra, nieważne, mamy już piłkę. E! Ała! Ojeju. Dobra, teraz ja rzucam. No ty w ogóle nie umiesz rzucać, nie? Cicho bądź, sam ja nie umiesz rzucać. Czemu co chwilę się tu ktoś wywala? Proszę stać. Gdzie wy tą piłkę wywalacie? Normalnie jesteście. A masz. A masz. Ała, ale dostałam w rękę. 1 na 1. <laughs> Co to było? A masz, żabo. I wygrałam! Ny, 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 ny. Dobra. <clears throat> Zatem odłóżmy piłkę. Dzieci. I koniec lekcji.